Akcja polegająca na tym, żeby zachęcić naszą młodzież do czytania czegokolwiek. Wygląda to w ten sposób, że spotykamy się z uczniami na tej zasadzie, że każdy z nich ma przynieść ze sobą jakąś książkę dowolną. To może być lektura, ale niekoniecznie. Jesteśmy w klasach w czasie lekcji, uczniowie normalnie wychodzą na przerwę. Nie wolno rozmawiać ze sobą i po mniej więcej dziesięciu minutach, kiedy nie wiadomo, co ze sobą zrobić, uczeń zaczyna czytać.
Rafał, książkę patrz na
E, Czytamy Balsam do duszy miłośnika psów.
Skąd taki wybór?
E, Dostałam książkę na urodziny i właśnie tak chciałam przeczytać.
Jak się czyta takie książki w szkole w śpiworku?
<laughs> Bardzo fajnie, jak z koleżanką to już w ogóle przyjemnie.
Eee, ogólnie czytałem książki fantastyczne i no, jest dosyć znanym autorem, no wiadomo, no więc trzeba było spróbować przeczytać.
Jak się czyta?
Dobrze, czytałem wszystko już.
To są ci ludzie, którzy sami z siebie, bez żadnego, przyci- bez żadnego nacisku czytają książki w domu. Czytają książki w domu, ponieważ je lubią.